Egzamin FCE składa się z pięciu części, jak zapewne już wiesz. Reading, use of English, writing, listening, speaking. Dzisiaj pogadamy o części use of English, a konkretnie o zadaniu czwartym. Jak widzisz, tutaj możesz zobaczyć cały arkusz z Reading and Use of English. Te dwie części znajdują się w jednym arkuszu zadań i właśnie od niego zacznie się Twój egzamin pisemny. One są ze sobą połączone i troszeczkę wymieszane. Tak jak widzisz, mamy tutaj napisane, ile czasu zajmie Ci egzamin w tej części. A mamy 1 hour 15 minutes. To nie jest wcale tak dużo czasu, bo mamy tylko 75 minut na całą tą część, a tak jak zobaczysz tutaj poniżej, there are 52 questions, czyli mamy 52 pytania, a 75 minut na odpowiedź. Także jest co robić i warto dobrze to przeanalizować. Za co się zabrać najpierw? Część Use of English to zadanie drugie, trzecie i czwarte. Czyli to, co mamy na początku, part 1, to jest część reading. Punkty z tego zadania będą się wliczały w część reading. Punkty z tego zadania, part 2, już wchodzą do Use of English, tak samo jak part 3 i part 4, następnie part 5, 6 and 7 to jest reading. W tym wideo skupiamy się na części czwartej, czyli part 4. Tutaj, jak widzisz, zawsze mamy tą samą kolejność na egzaminie, czyli te zadania zawsze są w tej samej kolejności i zawsze wyglądają tak samo. Dobra, w tym zadaniu mamy tak naprawdę 6 różnych przykładów do zrobienia, czyli tutaj jest 6 pytań. Najpierw mamy 3 i później znowu 3. Mamy zdania wyjściowe, mamy wyrazy i zdania do uzupełnienia. Co tak właściwie trzeba zrobić? No cóż, to jest dość prosta sprawa, bo mamy wszystko napisane powyżej. Mamy complete the second sentence so that it has a similar meaning to the first sentence using the word given. I to jest całe nasze polecenie, które jest istotne dla nas w tym momencie. Czyli mamy to pierwsze zdanie, które ma jakieś znaczenie, jest kompletne. Później mamy podany wyraz, na przykład w przykładzie tutaj poniżej mamy driven i później mamy zdanie z tymi kropkami, które należy uzupełnić samodzielnie.
To, co jest ważne, to to, że nie należy zmieniać tego wyrazu, który podali. I mamy to nawet napisane w poleceniu. Do not change the word given. Czyli jeśli jest napisane driven, to nie możesz wpisać drive ani drove. To musi być driven i musisz wpisać ten wyraz w swoją odpowiedź, żeby uzyskać jakiś punkt. Oprócz tego mamy jeszcze jedną restrykcję. You must use between 2 and 5 words, including the word given. Czyli musisz użyć pomiędzy 2 a 5 wyrazów. I wlicza się w to ten wyraz, który oni już podali. Czyli od siebie dołożysz między 1 a 4 wyrazy. Nie wystarczy wpisać tego wyrazu, który oni Ci podali. To jest logiczne. I mamy tutaj konkretnie przykład. Mamy example, do którego się już odnosiłam. Mamy a very friendly taxi driver drove us into town. Mamy driven i następnie we, <laughs> a very friendly taxi driver. I tą lukę można uzupełnić słowami were driven into town by. I jak widać, mamy tutaj 5 wyrazów. Jeden z tych wyrazów jest wyrazem podanym, czyli driven. Wszystko się zgadza. Będą tutaj 2 punkty. Właśnie, a propos punktów. Za każdą w pełni poprawną odpowiedź otrzymasz 2 punkty. A odpowiedź, która jest częściowo poprawna, otrzymasz punktów 1. Dlatego nie warto zostawiać tutaj luk. Nie warto omijać zdań, bo nawet jeśli nie jesteś pewna, to może akurat starczy chociażby na ten jeden punkt. Czyli tutaj nie ma żadnych punktów ujemnych. Bardzo chcemy te odpowiedzi, nawet niekompletne, bo a nuż widelec coś się trafi. Czyli to jest ta istotna rzecz. To jest pytanie, każde z tych pytań mamy punktowane po 1 lub 2 punkty, tak? Czyli możesz dostać 1 punkt, jeśli połowa tylko jest poprawna, 2 punkty, jeśli całość jest poprawna Twojej odpowiedzi. I to jest jedyne takie zadanie w całym egzaminie, gdzie możesz dostać tak jakby połowę punktów za połowę poprawnej odpowiedzi. Także jest to bardzo, bardzo istotne. Za całe to zadanie możesz dostać aż 12 punktów. Także naprawdę warto tutaj coś powpisywać. Jeśli absolutnie nie masz pojęcia, no to może coś Ci intuicja podpowiada, a jeśli nie intuicja, no to po prostu zgaduj. Okay? Jak masz to driven albo masz idea, no to może coś tam Ci się kojarzy. Możesz sobie zobaczyć, czego brakuje. Skoro brakuje, nie wiem, czasownika, no to możesz zacząć kombinować, ok, jakiego czasownika brakuje, jak na to spojrzeć z tej innej perspektywy. Nie? Na przykład, jeśli mamy słowo if, tak jak to jest tutaj w tym przykładzie 27, no to od razu wiesz, ok, jak jest if, to co ja potrzebuję do tego? Jakie jest moje zdanie wyjściowe? Co jest w luce?
Co jest w luce istotne, jak to wszystko wymyślić. Okay? Czyli nawet jeśli nie jesteś pewna, coś wpisujesz. Okay? To jest ważne. Co jest jeszcze istotne, to to, że tego wyrazu, już o tym mówiłam, ale żeby sobie jeszcze to wspomnieć, tego wyrazu nie można zmieniać. Czyli nawet jeśli Twoja odpowiedź będzie teoretycznie poprawna, ale ten wyraz podany zmienisz albo go pominiesz, to i tak nie dostaniesz punktów. Okay? Bo to musi być odpowiedź, która zawiera dokładnie ten wyraz, który oni podali w tej formie, którą oni podali. Tutaj nie ma żadnej możliwości zmiany. I jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o liczenie słów, to jeśli Twoich słów jest za dużo, to na pewno Twoja odpowiedź jest błędna. O tym trzeba pamiętać. A każdy skrótowiec to dwa wyrazy, czyli jak powiesz aren't, to już będzie are not i nieważne, czy zapiszesz to jako are not czy aren't, to i tak są dwa wyrazy. Czyli każdy skrótowiec, który jak go rozwiniemy, składa się z dwóch wyrazów, to on i tak jest liczony jako dwa wyrazy. Okay? Czyli to jest tutaj bardzo, bardzo ważne. Kolejna rzecz, jaka jest dla nas istotna, to to, że te luki zawierają pytania o gramatykę. Okay? One w dużej mierze będą pytały o gramatykę, a może się zdarzyć, że pytają o jakieś, powiedzmy, dwa zagadnienia z gramatyki, albo że pytają o jakiś czasownik frazowy, czyli mamy phrasal verb i gramatykę. Nawet jeśli części nie znasz, to wpisz tą część, którą kojarzysz, okay? Bo może akurat się trafi. Nawet się tak zdarza, że masz ten jeden punkt za phrasal verb, a drugi punkt za wstawienie tego phrasala w odpowiedniej formie i powiedzmy, że potrzebujesz wrzucić w lukę has put off i wpiszesz has i put i nie wiesz, że tam ma być off dalej, ale już masz jeden punkt, bo w kluczu odpowiedzi akurat za wpisanie has był jeden punkt. A nuż, tak się może trafić. Naprawdę. Także nie warto tutaj zostawiać tych dziur. Całą tą gramatykę, o którą oni będą pytać, już powinnaś umieć wcześniej, bo ona się zawiera w tym poziomie B2. Czyli będą tutaj pytać o stronę bierną na pewno, będą pytać o mowę zależną, czyli o to, co kto tam powiedział w różnych formach. Będą tutaj pytania o różne przymiotniki i przysłówki i wyrażenia z nimi też, typu as as albo more than. Tak samo będą tryby warunkowe, wszystkie trzy, być może nawet mieszane. Także jest tutaj co robić. Ta gramatyka na B2 na pewno będzie tutaj przydatna. Oprócz tego będą też różne wyrażenia i czasowniki frazowe będą mogły się zdarzyć, ale no tutaj powiedzmy, że nie jest to aż tak proste do nadrobienia jak ta gramatyka, którą tak czy siak musisz umieć na tym poziomie, żeby zdać chociażby writing czy speaking.
Czyli tutaj jest sprawdzenie nie tylko z gramatyki, ale też ze słownictwa, bo ta część to nie jest tylko gramatyka. Na samym początku wspominałam o czasie i teraz chcę tylko jeszcze do tego nawiązać. Tak jak pokazywałam, na cały arkusz ma 7 pytań, 7 części, 7 zadań, ale to wcale nie oznacza, że te zadania musisz robić w tej kolejności, którą oni narzucili. Możesz robić je w dowolnej kolejności, tak jak Ci pasuje. Czyli jeśli chcesz zacząć od tego zadania, które teraz widzisz na ekranie, w porządku. Jeśli nie chcesz, też jest ok, możesz go zrobić jako ostatni. Tutaj to wszystko zależy od Ciebie, jak sobie to rozpracujesz. To, co jest ważne, to to, żeby nie spędzić zbyt dużo czasu na te pierwsze 4 zadania, bo tak jak widzisz, te pozostałe 3 to są dość długie teksty i naprawdę potrzebujesz się przy nich więcej zastanowić, potrzebujesz je przeczytać, przeanalizować pytania. Tutaj nie ma aż tyle tekstu, więc jest to dużo szybsze. Jeśli naprawdę jesteś zainteresowana zdawaniem egzaminu, to zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i obejrzenia pozostałych filmów. Cały czas pojawiają się nowe. I oprócz tego zapraszam Cię na moją stronę, gdzie znajdziesz więcej materiałów do nauki typowo egzaminacyjnej, a także kursy. Preceptor.online. Cześć!